Bartek, Rajd Akropolu, zmieniła się twoja funkcja, nowa przygoda. Powiedz, co robisz.
Zmieniła się perspektywa z, z przed szyby na przed szybę, tylko że z tej drugiej strony. Na rajdzie Akropolu byłem reprezentantem T V P Sport i relacjonowałem zmagania naszego asa na asfaltach i na szutrach. No, jednego z najtrudniejszych, jak się okazało, rajdów na świecie.
Powiedz mi, jak oceniasz, no bo widziałeś po raz pierwszy, no wiadomo, w zeszłym roku Kajtek wygrał rajd Polski, a jak oceniasz to, co zrobił w Grecji?
Wydawało mi się, że będzie w czołówce. Zresztą jemu to powiedziałem, że ustalaliśmy kolejność po odcinku kwalifikacyjnym, to znaczy, że na pewno będzie na trzecim miejscu. Oczywiście trzeba to potraktować w kategorii żartu, ale tego wyniku można się było spodziewać. Tylko bardziej wydaje mi się czwartego niż trzeciego miejsca. No, awaria Bringa to jeden z elementów rajdu, więc nie możemy tego uznać za przychylność losu czy przychylność tych bóstw. No, tak się zdarzyło. Wynik świetny. Yy, widziałem w kilku miejscach yy, Brina yy, i w kilku miejscach Kajetana. Yy, Brin nie jest szutrowcem, chociaż w kilku yy, rajdach gdzieś tam w tej czołówce się plasował, ale na pierwszym odcinku szutrowym wydawało, wydawało się, że nie radzi sobie do końca z tym samochodem. Tak jakby troszeczkę yy, go przerastało, no ale wynik zrobił.
Powiedz mi, czy, no tak patrząc tylko na te samochody, które, no bo, bo jechała, no jechał zespół fabryczny Skody, jechał zespół już fabryczny Peugeot po raz pierwszy, tak oficjalnie. I no, na tym tle, na tle tych zespołów, to co myśmy powiedzieli w komentarzu, że no, ma trudne zadanie Kajtek z Jarkiem, że oni walczą, oni walczą w tym roku z fabrykami. Jak oceniasz ich szanse?
Kajetan y, powiedział, zwyciężyliśmy w rajdzie, co wiadomo jest nieprawdą, bo zajęli trzecie miejsce, ale faktycznie to trzecie miejsce, te słowa Kajetana o, o zwycięstwie nieprzesadzone. Jeżeli w tak trudnym rajdzie oni zajmują trzecie miejsce, to poczekajmy na to, co będzie się działo w kolejnych rundach, bo przecież Kajtek ma jeszcze zaplanowane starty i nie jest bez szans. Oczywiście mm, Brian będzie chciał mu miejsce w szeregu pokazać, ale jak widać i Brian popełnia błędy. Brian przecież też przebił oponę. To samo Lappi. Podium na koniec sezonu jest w tych wizjach dalekie, ale myślę, że czwarte miejsce spokojne do wzięcia.
Dziękuję ci bardzo.
Bardzo dziękuję.